Witajcie. Dobijając do brzegu z moi, <clears throat> w moich wypowiedziach i filmikach, chciałabym tutaj powiedzieć wszystkim, że mój przykład jest takim żywym przykładem i po prostu powinni tu chyba <laughs> po, moją historię opisać w, w sądach i w jakichś po prostu na, na komendzie policji, że po prostu po co głupia babo łazisz i zawracasz głowę? No. Jak i tak po prostu nic nie będzie dla ciebie zrobione, a ty jeszcze zapłacisz za to kasę. Ale słuchajcie, kobitki, moje drogie, nie możemy się poddawać. Niech ta moja historia będzie po prostu takim przesłaniem, że po prostu trzeba coś, trzeba coś zrobić z tym chorym wymiarem sprawiedliwości. No bo żeby, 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 ofia- żeby ofiara była po prostu, ska-, ska-, jeszcze musiała bulić koszty za pełnomocnika z wyboru swojego oprawcy, no to niestety dużo kobiet to, to zrazi i będą, będą, poniewier-, będą poniewierane. A mężczyzna będzie pan i władca, chyba że jakaś kobieta będzie miała naprawdę super adwokata, ale taka kobieta, której nie stać na, na adwokata, to po prostu nie będzie skakała. Po prostu będzie sobie w kątku cicho siedziała, będzie ją chłop obijał. No bo co zrobi? Co zrobi? Nie, albo ją wyślą do wariatkowa, albo jeszcze <laughs> mówię, będzie musiała po prostu koszty adwokata tak jak ja, ja bulić. No niestety. No naprawdę weźmy się, weźmy się za ten problem, bo to, bo to, bo to jest państwo chore. No. Dziękuję. Dobiłam chyba do brzegu, ale jeżeli po prostu wchodzicie tutaj na, na taki mój kanał, nic nie tłumaczy przemocy wobec kobiet, też nagrajcie swój film. Może, może po prostu coś więcej zrobimy. No, ja jestem już po tych przeprawach, ale po prostu nie możemy się dać. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Odezwijcie się, kobietki. Pa!